Miałam Wam pokazać ubrania, które zamierzam przerobić i miałam między innymi rysować. Wiecie, taki film po prostu inspirujący. Natomiast przed jego nagraniem spojrzałam na Pinteresta i ujrzałam to, co będziemy robili w dzisiejszym filmie. Zakładki. Zakładki z w środku suszonymi kwiatami. Wpadłam na pomysł, jak wykonać te zakładki, to znaczy przy użyciu taśmy klejącej, ewentualnie przy użyciu właśnie takiego plastiku. No ale jak to zrobić, no to pokażę Wam oczywiście później. Na sam pomysł suszenia kwiatów wpadła moja Wicka parę miesięcy temu i przesłała mi taką inspirację wraz z filmikiem, jak takie kwiaty suszyć, więc bardzo dziękuję. Dzisiaj tak właściwie ten pomysł Wicki będę wykorzystywać, ale dodatkowo te ususzone kwiaty będę wkładała w zakładki i z nich robiła zakładki, czyli pożyteczne z przydatnym, prawda? Zakładki do książek. Bardzo, bardzo przydatne. Jakbyś Ty też wpadł na coś inspirującego, na coś, co uważasz, że fajnie by zobaczyć w moim filmie, gdzieś to zobaczysz w internecie, czy sam coś wymyślisz, to przysyłaj mi koniecznie na Instagrama bądź na naszego Discorda, do którego linka masz w opisie. Chciałabym Was jeszcze zaprosić na piosenkę mojego brata. Możesz jej słuchać na wszystkich platformach streamingowych, a wersję na YouTubie masz podaną w opisie. Spodnie do przerobienia. Dokładnie to trzymam teraz w ręku. Całe takie szersze, długie, białe spodnie, które kupiłam za parę złotych w second handzie. I teraz pytanie, czy ja mam je w jakiś sposób pofarbować, czy zostawić takie białe? Białe minusy, no to, że się po prostu brudzą. Nie zawsze ma się ochotę w nich pójść, błoto, deszcz i tak dalej, no to białych spodni się nie założy. Z drugiej strony białe, czyste, pofarbować je na jakiś szalony kolor, niebieski, zielony. Taki w miarę bezpieczny byłby brązowy, ale też ładny. No w każdym razie napiszcie komentarz, na jaki kolor uważacie, że fajnie byłoby te spodnie pofarbować. No a może pojawi się właśnie taki film, jak przerabiam te spodnie. No chyba że po prostu je zostawię białe, ale fajnie by było coś z nimi poeksperymentować. Teraz idziemy robić zakładki. To właściwie powinno nam wystarczyć. Mamy tutaj żonkile, parę płatków tulipana i taki plastik i tutaj taśmę klejącą. Ewentualnie wezmę tu jeszcze jakieś inne kwiatki, które mam. Już trochę ususzone. W tym filmie nie będę ususzać kwiatów, gdyż moje już są takie podsuszone i to nawet ładnie wygląda. Będziemy je wkładali tutaj. Ale wszystko Wam zaraz pokażę. Jeszcze jedna oczywiście kluczowa rzecz to są nożyczki, których tu nie mam, więc muszę po nie pójść. <laughs> Oczywiście. Muszę sobie odmierzyć dwie takie same zakładki.
O. I tak poukładam parę. Dobrze, to to będę musiała uciąć, bo to jest za grube. Ok, i kiedy nasza tutaj zakładeczka prezentuje się w ten sposób, chciałabym posklejać boki. No, coś za chwilę wykombinuję, ale najpierw muszę zmyć to białe. W dzisiejszym odcinku zrobiłam tylko dwie takie zakładki, ale z pewnością się na tym nie skończy, po prostu już mi brakuje tego plastiku. Ten plastik jest dosłownie z pokrywki na jedzenie, z jakiegoś takiego opakowania. Coś, co posiadacie na pewno w domu, więc zachęcam Was bardzo do zrobienia tego. Jest to proste, a bardzo ładne. Efekty Waszych prac oczywiście mi przesyłajcie, a tymczasem ja Wam życzę miłego dnia. Do następnego. Cześć!